Piękna pogoda, słoneczko, śliczna. Ale razi słońce bardzo, bo biały śnieg, słońce bardzo mocne. No. A gdzie jestem? No właśnie w Chrustach pod Zagnańskiem. trzynaście kilometrów od mojego domu. Taką mam krainę przepiękną. Tu w kwietniu będę jeździł na zabiegi rehabilitacyjne. Dzisiaj właśnie bym ustalić chociaż wstępnie jakiś termin w kwietniu, a datę to mi zadzwonią pod koniec marca, powiedzą. Idę połazić gdzieś jeszcze dalej, zobaczyć, zobaczyć jeszcze resztę Polaniki.
Z domu to jest trzynaście kilometrów, a do, do tego mm, Świętokrzyska Polana Leśna, tak to się chyba nazywa, a w skrócie używają tam też nazwy, i tam widziałem na szyldzie, widziałem też na ulotkach nazwa Świętokrzysko, tak jak Uroczysko, jak Bagnisko, co tam jeszcze, jak Świecko, tak tutaj uroczy, yy, Świętokrzysko, no niech będzie. Jest też taka, jest też taka placówka, no ośrodek rehabilitacyjno-wypoczynkowy, Polanika. A ponieważ ja miałem akurat latem to było, miałem skierowanie na takie właśnie zabiegi w układzie dziennym, mogłem to sobie w Kielcach załatwić, to pojechałem zobaczyć to właśnie Świętokrzysko, z internetu znałem, ze strony internetowej, przepiękna tu w internecie, przepiękna okolica, przepiękna rzecz. Pojechałem tam latem w sierpniu chyba i wróciłem do Kielc zauroczony tą, tą, tym ośrodkiem. Górki, pagórki w środku lasu, tuż za miastem, bo od granicy miasta jest mniej więcej do cztery pięć kilometrów, czyli bardzo blisko, można mówić, że na granicy miasta, prawie w Kielcach. Byłoby grzechem tam nie pojechać. Pojechałem, złożyłem tam te moje papiery, dostałem termin na luty, bo prosić o zmianę terminu na bardziej wiosenny, dostałem na termin kwietnia. No a jak było, jak tam jest teraz zimą, no to zobacz tutaj na zdjęciach, które tam właśnie zrobiłem.
Szkoda, <clears throat> szkoda, że nie ma tu nikogo, że nikt nie chodzi. Nie ma sztafażu żywego. <clears throat> Byłby ładny krajobraz, ładna scenka. A tak, no musisz wierzyć mi na słowo. To jest pięknie i zimą, i latem. Ja tu latem byłem. Nie wiem, czy mam zdjęcia. Pewnie gdzieś tam mam w domu zdjęcia z lata, to ci pokażę kilka scen latem, jak to było. A teraz zimą to widzisz, co jest. Idę do góry zobaczyć. O, tam, tam, pójdę tam zobaczyć.
Dzisiaj tu jest pusto, bo to jest yy, środek tygodnia, nie weekend. No pusto jak pusto, ale niedużo ludzi. Aż dziwne, bo taka piękna miejscowość, krajobraz, sceneria. Chociaż połazić z godzinę, ja zaraz tam pójdę dalej. Tam dalej zobaczyć, czy jest czynne oceanarium. Może ten barek jest czynny. Bar y, typu bistro, zobaczymy. A tu za moimi plecami jest ym, park linowy, czyli jak to się nazywa? Kolejka linowa? Nie, też nie. Park linowy po prostu. Latem tutaj jest spory ruch, ale teraz zimą, wiadomo, łapy zmarznięte to raczej nie ma chyba chętnych. Zobacz, a tutaj, nie wiem, jakieś takie trampoliny czy coś. Nie wiem, ty pewnie wiesz, do czego to służy, a jak wiesz, to napisz mi tam w komentarzach, co to jest i do czego służy. A tu, pod tą wiatą, no pewnie poszedłbym tam, gdyby nie było, gdybym miał buty z wysoką cholewką. Siadłem sobie tam chociaż, ale nie pójdę, bo jest śnieg, a ja mam pół buty. To będę jak Eskimos boso po śniegu łaził za chwilę. A teraz posłuchaj jeszcze, jak pięknie skrzypi ten śnieg. Nie pokażę ci nóg moich butów, bo mam nieładne, ale posłuchaj, jak pięknie skrzypi, tak jak kiedyś skrzypiał śnieg, jak się szło na pasterkę w Wigilię w nocy. Skrzypiało pod butami przepięknie. O cholera, poślizgnąłem się. Byłoby rum na pysk, ale nie było. Nie wiem, czy to skrzypienie słychać, chyba nie. Musiałbym jednak pokazywać moje buty. Odwrócę się drugą stronę, może będzie słychać lepiej, jak będę szedł pod górę. Ach. No i jednak rąbnąłem. Ach, po raz drugi dzisiaj. No i wiesz co, wywaliłem się jak długi. No mam te buciory jednak wszystkie. One mają takie zelówki jakby traktorowate, taki bieżnik jako traktora, ale to, jest, to nie jest guma, to jest jakieś tworzywo syntetyczne, które na mrozie staje się takie twarde i śliskie jak kawałek żelaza, jak kamień na takim śniegu nieposypanym. No na pysk poleciałem. <laughs> Zresztą było chyba słychać i widać. Idę jeszcze raz pokazać Ci, jak ten śnieg, ale już na innej ścieżce, to na tej teraz Ci pokażę, jak ten śnieg będzie przepięknie no, yy, trzaskał pod stopami. Chyba że wyrżnę znowuż tam, patrzę, tam takie górki, pagórki. Potem tam może podejdę gdzieś z boku. Stąd to nie, nie mam teleobiektywu.
Ta kamerka to nie jest do takich krajobrazów, ale takie piękne pagórki, dosyć długie. I to dziwne, że nie zrobią żadnego wyciągu. Blisko Kielc. No, musieliby coś zainwestować. Pusto jest w każdym razie. Posłuchaj, jak skrzypi śnieg. No. No nie wiem, czy to było słychać dostatecznie wyraźnie. Myślę, że tak. A teraz idę ci pokazać, bo chyba nie, nie nagrywało się. Ach, pytałem cię przedtem, żebyś powiedział, co to za trampolina. Ale tu mam napisane na takim banerze, prze, prześwituje przez ten baner słońce. Eurobungee, złota, złote, Gold Eurobungee. pięć minut za jeden żeton. Hmm, niezbyt długo. W kasie kupuje się żetony, nie, tu się nie płaci, tam jest kasa. Latem teraz nieczynna, bo jakoś dziwnie tu nie ma ludzi. A, tam daleko, zobacz, może będzie widać. Nie ma teleobiektywu, ale tam może widać te wzgórza przepiękne, które by były pięknym yy, no, stokiem narciarskim. A tu jest kraina, brzozowa zagroda. Latem tu śmierdziało strasznie, tak jak w chlewie, bo <laughs> no jak to zwierzęta, wiesz, niby oswojone, niby nie dzikie. Ale a, tu jest ten, war, ten warchlak, ale chyba nie będzie go widać stąd. Tam jeszcze idą ludzie, jakaś pani z panem i dwójka dzieciaczków. Nie wiem, czy widać. Tam z tyłu jeszcze idzie jedna, jedna mamusia z synkiem, z dzieckiem. Nie wiem, czy synkiem, czy dziewuszką. Teraz wyjdą za tej szopki. Małemu nie bardzo się chce iść. Aha, odwrócił się i gniewa się na mamę. Mama mówi, to stój, ja pójdę <laughs> sama. Ciekawe. No, brzozowa zagroda. Fajne? Fajne. A mnie trochę już ręce zmarzły, będę musiał się pójść do Polaniki zagrzać. Nie wiem, czy tam kawę można kupić, czy nie, zobaczymy. Ale poważnie trochę była żal. Pogoda na spacer przepiękna, przepiękna. O, a tam pod tym drzewem co to? Sarenka żywa czy sztuczna? Za długo się nie rusza, zobaczymy z bliska. Podejdę tam bliżej, zobaczymy. Powiedziałem sarenka? No, chyba skłamałem, to nie jest, a kto wie, może i sarenka, ale sztuczna, z plastiku. Ładnie zrobiona pod drzewem, może zmylić. No, jakaś ciekawostka dla dzieciuchów. Tu sobie wyobrażam dzieciaki, jakie są zdziwione. Mama, zobacz, a co to? A pstroto. <laughs> A tu siedzi, za, za moimi plecami siedzi pan dozorca, który patrzy przez okienko i pewnie śmieje się z dzieciaków, że e, są zadziwione. No, są zadziwione. Aha, ktoś przyjechał, zobaczymy, czy w lewo, czy w prawo. W swoją lewo, czyli jedzie tam gdzieś na w głąb świętokrzyskiej krainy leśnej. No, zima zimą, trzeba było kupić sprzęt zimowy. No, troszkę tego jest, tych pługów. Widać, że świeżyzna, nowizna. No, szlaban aż do nieba. Na parkingu tu pusto, odśnieżone, ale pusto. Puściuteńko. A nie, tam u góry są samochody dopiero. A tam dalej, no nieczynne wszystko. Aż tam pójdę zobaczyć. Może coś zjem. No, drogowskaz do baru, bistro, co nieco. A tam dziewczyna, jakieś dziecko na koniku jedzie. Konikowi też ślisko, bo na sztywnych łapach, zobacz, na sztywnych nogach idzie. Tak jak ja przed chwilą. No, śmierdzi za tym koniem jak cholera, jak za koniem. Ten pan to chyba tata też tak idzie bokiem jakoś, jakby się bał, że rąbnie razem z koniem, nie wiem. Trzyma dzieciaka, żeby nie spadło. No, hipoterapia, tak? A busik jest z kielecką rejestracją, to nie jest tutejszy. On z Kielc przyjechał, nie wiem, może po, po ludzi, po rehabilitacji właśnie, do domu będzie odwoził. Miałem kamerę wyłączoną, ale tu wszyscy wszystkim mówią dzień dobry. Jak szedł pracownik w takim uniformie. Ach, nie widać go teraz, bo teraz mam pod słońce. On tam idzie tą dróżką, ale już z daleka się ukłonił. Dzień dobry. No dzień dobry. A, chciałem ci to pokazać jeszcze. Ho, ho, ho. Kompleks Świętokrzyska Polana i po kolei wymienione wszystkie atrakcje, ośrodki będące składnikami tej leśnej polany.
No, trójkołowiec włoski. Ciekawe, do czego używają. Pewnie do taki dostawczy, chociaż mogliby to właśnie używać, no nie, no jak, jako środek lokomocji z przewozem ludzi chyba nie. No i oceanika też nieczynna, bo nie widzę tam śladów. Chociaż tam pójdę, nie, drzwi się otwierają. Drzwi są czynne, zobaczymy, czy tam ktoś tam chodzi. Nie będę tam łaził, bo mi już trochę zmarzłem. To i mi się kończy bateria, muszę zaraz kończyć. Nie, ta pani jednak nie powiedziała dzień dobry. Pewnie tak samo niewychowana turystka jak ja. Ciekawe, dokąd ta trasa tam prowadzi. Tamte domki podobno są nieczynne w tej chwili. Nie, tamta pani do domku to chyba dla załogi mogą być domki dla załogi. No nie wiem. Zobaczymy. A tu jest jakiś potwór morski. Taki do zdjęć. A zobacz tam daleko na horyzoncie te pagórki, te stoki. No niepiękne byłoby to. Słuchaj, wydeptany teren koło tego potwora. A więc to ludzie ustawiają się do zdjęcia. Zrobię sobie i ja zaraz zdjęcie tam wejdę. Nie wiem, będę nagrywał jak wchodzę, ale to nic ciekawego. No zobaczymy, najwyżej to się wytnie <laughs> najwyżej. Znasz to powiedzenie, nie? To się wytnie. Potwórko mnie nie zjedz. Najgorsze w tej kamerce jest to, że ja nie wiem, co widzę. Ja muszę zgadywać, czy dobrze trzymam kamerę, czy mam swoją twarz w kadrze i tamten potwór, czy jest w kadrze. Domyślam się, że jest. Jeżeli nie, no to ty się domyślisz, <laughs> że on tam z tyłu jest, bo jest. A ta wycieczka dzieciuchów wraca z wycieczki no do siebie, no do bazy. Nie chciałem nagrywać z bliska, bo to dzieciuchy z, z opóźnieniem w rozwoju umysłowym, widać to po ich twarzach, ale przecież nie będę im świecił kamerą przed oczami. No wielu, wiele z nich, tych dzieciuchów, to już taka młodzież raczej, pewnie rozumie swoją chorobę i no trochę nie chciałem ich denerwować. Nie wiem, czy to będzie słychać, ale tutaj gdzieś, na, nie widzę, na którymś z tych drzew, na tej, którejś brzozie siedzi chyba sikorka albo sikor i pitoli coś nawołuje. Jedno drugie, ale te drugie, to drugie gdzieś lata. Latawica chyba. Nie wiem, czy słyszysz.
I jeszcze ostatnie spojrzenie na okolice i kończę, bo bateria zaczyna migać. Lada chwila się skończy.
Niebawem zrobię też podobną relację z pobytu mojego tam latem. Chyba ciekawsza, no bo coś się działo. Ale to za jakiś, no za tydzień powiedzmy, może wcześniej. Zaglądaj. A że mieć pewność, że naprawdę nie przegapisz, to wiesz, taki tam jest klikacz subskrybuj, zapraszam. A swoją drogą, jeżeli to, co dzisiaj pokazałem, uznasz za ciekawe, to wiesz, każde dobre słowo, nawet Bóg zapłać dobry człowieku, jest zawsze tą oliwą do ognia, która, która pobudza chęci, buduje, buduje motywację do tworzenia kolejnych odcinków. Jakbyś chciał, jak się podoba to, co ja tu bajdurzę, to kliknij też łapkę w górę. A póki co, na razie, jak zwykle, niezwykle serdecznie zapraszam, zajrzyj tu znów. Do miłego zobaczyska.